Wydawnictwo komiksowe Lost in Time uruchomiło właśnie przedsprzedaż swoich listopadowych nowości, a do zaoferowania mają cztery interesujące pozycje. Volodrin, czyli pozycja skierowana do fanów tolkienowskiego świata, w której przeplatają się ze sobą losy ludzi, elfów, krasnoludów, orków oraz goblinów. Dodatkowo dla bohaterów czekają również przygody, które niejednokrotnie zabarwione są magią. Wiek Cienia, czyli komiks science fiction, który przenosi nas do postapokaliptycznego świata cywilizacji tzw. Tak Udzi. W historii tej Ziemia obraca się wokół własnej osi coraz wolniej, co skutkuje licznymi katastrofami naturalnymi, a w efekcie upadaniem wielu miast ludzkich. Dodatkowo cywilizacja musi zmagać się z innymi, czyli tak zwanymi pierwotnymi istotami, które pragną odzyskać to, co im należne, czyli właśnie Ziemię. Myślę, że fani starożytnych kosmitów znajdą tutaj to, czego szukają. Warto również podkreślić, że Wiek Cienia sprzedawany jest w dwóch wersjach, standardowej okładce oraz z okładką limitowaną. Ozon, czyli komiks z gatunku sensacja kryminał, który przenosi nas w niedaleką przyszłość. Opowiada on o losach paramilitarnej jednostki, która zajmuje się ochroną środowiska. Jest to o tyle ciekawa pozycja, że idealnie wpasowuje się w naszą obecną sytuację klimatyczną, a zapoznanie się z nim pomoże nam rzucić nowe światło na to, jak będzie wyglądał świat w niedalekiej przyszłości, jeżeli będziemy niegospodarnie zarządzać naszymi zasobami naturalnymi. Ostatni komiks, czyli Topi, Ameryka Północna, to pozycja skierowana do fanów amerykańskiego folkloru. Mamy tutaj opisane wiele baśni ludowych, które zostały poparte wcześniej licznymi badaniami. Tak więc, jeżeli jesteście ciekawi, jakie opowieści przekazywali sobie rdzenni Amerykanie, to ta pozycja może być dla Was. Wszystkie z tych komiksów można już kupować w przedsprzedaży na oficjalnej stronie wydawnictwa Lost in Time, a cieszyć się nimi będzie można już od dwudziestego ósmego listopada. Nie wiem jak Wy, ale ja już mam swojego faworyta, z którym koniecznie będę musiał się zapoznać. Dajcie znać, czy któraś z tych pozycji Was zainteresowała i czy będziecie przymierzać się do jej kupienia, a jeżeli chcecie więcej komiksowych newsów, to nie zapomnijcie mnie zaobserwować.